To się wytnie.
Dobrze, dobrze.
Cześć, jesteśmy na Precopie w Katowicach. Zapraszam Was na relację. Jesteśmy dzisiaj w Katowicach na takim corocznym spotkaniu, które dotyczy obszaru ochrony klimatu, nowych technologii, inwestycji w odnawialne źródła energii. Tak, znaczy patrząc na trzydzieści cztery lata funkcjonowania naszej grupy kapitałowej ERBUD na rynku, faktycznie można powiedzieć, że z firmy, która na początku swojej działalności inwestowała przede wszystkim w tak zwane stany surowe budynków, czyli budowała bardzo proste konstrukcje, przeobraziliśmy się w firmę, która dzisiaj jest w głównej mierze firmą usługową z bardzo dużym komponentem technologicznym w ramach naszych struktur. trzydzieści dwa megawatów fotowoltaiki, ale mamy mniej więcej portfel na poziomie jednego giga rzeczywisty plus planowany razy dwa, więc bardzo chętnie jakieś szczegóły byśmy poznali. Mówiłem przede wszystkim o tym, z czego grupa kapitałowa ERBUD słynie, czyli z niskoemisyjnych źródeł energii elektrycznej, odnawialnych źródeł energii elektrycznej w inwestycjach w budownictwo modułowe, również zeroemisyjne. Mówiłem o naszej transformacji z firmy stricte budowlanej w kierunku firmy usługowej, docelowo firmy technologicznej. Jest to inwestycja, która w naszym głębokim przekonaniu ma sens i przyczyni się do rozwoju naszej firmy w kolejnych latach. Nasze perspektywy są widoczne tylko i wyłącznie, czy widziane tylko i wyłącznie w zielonych barwach. Nasza strategia, którą obraliśmy, to jest strategia, no właśnie, firmy technologicznej, która będzie dostarczała wysokiej jakości usług na potrzeby naszych klientów, budowała własny portfel projektów odnawialnych, więc w sposób wydatny przyczyni się do redukcji śladu węglowego i do walki z ociepleniem klimatu.